Siemano, z tej strony Karol z kanału Gr Brodowski. Widzimy się w kolejnym dniu. Rzepaki już mamy skończone. Teraz już mam jeden bak wypryskany, te... No nie, nie cały, tam nic zostało na, na hektar, w sumie sześć hektarów opryskane pszenicy. I teraz y, lecimy właśnie na jęczmień z tato. Y, I zaczynamy właśnie jęczmienie. No i dzisiaj myślę, że, że skończymy to oziminy, ładna pogoda jest, no na, na plusie to zaraz muszę zobaczyć, ale gdzieś mm, no dwadzieścia trzy stopni, także także bardzo ładna pogoda. No mówię, pierwsza regulacja, yy, jak i w jęczmieniu, tak i w pszenicach, i w pszenżycie. No wszystko, wszystkie oziminy będę atakował. No. Ziemniaki też już mamy praktycznie wszystko już zasadzone. Nie nagrywałem żadnego vloga, bo e, będzie nagranie, ale to będzie bardziej na nagranie pod e, muzykę właśnie z sadzenia. Wtedy sadziłem z tatą i z mamą. E, no i na, tak jak na sadzarce się stoi, no to jest głośno, no i nie słychać tak, że, żeby nawet coś powiedzieć. No a dzisiaj jeszcze właśnie brat z mamą dosadzają. No a my lecimy drugim zestawem właśnie na już na oprysk ozimin. Także widzimy się już na polu. No i siema Sławuś. <laughs> No i jest zestaw marzeń. Zasadzili. <laughs> O. Także u nas opór jest grany. Tutaj możecie zauważyć, e, też jest e, nasz rzepak. Tu jest odmiana Tom. Nie wiem, jak właśnie będzie widać, czy właśnie przez te szyby będzie jakoś to w miarę widać. Tutaj mam naprzeciwko e, kończynę. Też ładnie odbiła. No i tutaj mamy pszenżytko, które właśnie będę wjeżdżał. Także lecimy z tematem. No już myślę, że na jęczmieniu założę kamerę na głowę, także tu jest dwa przejazdy, to, to widzimy się na jęczmieniu. O, to jest, to jest. O, tu już nie można.
No i jesteśmy już na kolejnym polu. Tutaj właśnie z jęczmieniem ozimym. Już raz do, dookoła objechałem. Także tutaj nie wiem, czy to trafiam w to. Chyba tak, to jest ta, że ona była ciut taka na, nakładka na, na tym, na opryskiwacz. Gdzieś do takiego momentu. Jak nie to, e, jak nie to właśnie później. O nie, to. Mm. Jak później będę wracał, to, to właśnie ta jedna sekcja to jest taka luźna. Na dwadzieścia jeden jak pryskam, to, to mówię, to, to później mam te jeszcze półtorej metra takiego luźnego, no ale mówię, tu jest idealnie do, do między tam było, że, że ciut nam pewnie e, będzie wystawać. Sam nie wiem, jak tutaj robić, żeby to dobrze później wyszło, ale chyba o tak jadę. Tak jak, tak jak sobie myślę, tak sobie teraz robię, no i, i co? Jak źle, jak źle zrobię sobie, to tylko sobie źle. <laughs> Pyk, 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 pyk. Tu jest właśnie przy tych krzakach też trzeba uważać. Jak to teraz zrobić, żeby było dobrze? No to jest pytanie. Mm. Mówię, ścieżki są, ale jeszcze pod tym względem nie, nie były ujeżdżone teraz na, na wiosnę, a tu jest i tak sklina takiego. Uuu, nie to co trzeba. Tak to jest, jak człowiek właśnie o wszystkim chce myśleć, to tak nie wyjdzie, choćby chciał. <laughs> Rozblokowujemy beleczkę. Belka do dołu. Tutaj mamy ją. Zaczynamy odtąd oprysk.
A, elegancko. No i tutaj, tutaj jest e, idealnie, tylko tam e, z klina pewnie wychodziło tak jak e, siałem, to pamiętam, e, gdzie właśnie mi dobrze wychodziło, a gdzie źle. No tak czy siak, tu właśnie jeden musi być takie przełamanie na tym, bo to jest właśnie pod kątem, e, jeden jest poprzeczniak, a drugi jest prosty. No i pod ten, ten pod kątem co idzie tak, to i tak musi być yy, wygniecione. Przynajmniej jedna kolejna właśnie do tego zawrotu, bo teraz zawrócimy w to, a jeszcze i dwie będą takie yy, gnieciuchy. No i tutaj jest już idealnie. I tu właśnie będzie do, do, do tego miejsca, co pryskałem. Także pamiętać człowiek pamięta. <laughs> Zeszycik się przydał do notowania. No, teraz już mamy praktycznie cichutko. Nic nam e, wiatr nie, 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 nie rozwala tej cieczy. Tu jeszcze mamy studnię. Oj. No, zając nam popierdziela pomiędzy. No, także tutaj mamy jęczmień z centrali. Tu są dwie, dwie działki e, po rzepaku, gdzie, gdzie właśnie e, było pryskane, e, było orane e, pod jęczmień, a znowu tutaj mamy e, kolejną działkę, gdzie było właśnie tym e, bezorkowcem robione, co, co mieliśmy właśnie e, na testy e, z Dalbo. Czy może tutaj? Nie, dobrze wychodzi. Jak mieliśmy właśnie opryskiwacz, yy, o, teraz będę się motał. No i znowu jest tak samo, że jak nie nagrywałem, to na, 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 na tej pszenicy, gdzie, gdzie mówiłem, że sześć hektarów już opryskane, to mówię, to idealnie się już pryskało, że już opanowałem to belkę i, i pilnuję mniej więcej to, to co trzeba, to tutaj e, opryskiwacz Dalbo, <laughs> bezorkowiec Krukowiak, nie? No, e, tu jest właśnie robione bezorkowcem, a tu dwie działki są po, po rzepaku system orkowy. No i będzie dla nas porównanie, jak to wychodzi. Mówię, tu trzy działki koło siebie. To także mm, powinno być porównanie. No i tutaj mówię. No.
No tutaj krzaczki trzeba również omijać. I już rozkładamy. I belka do dołu. Rozblokowujemy, żeby nam się ładnie prowadziła. No, wydatek sieczy to tak dwieście litrów na, na hektar. No i mówię, tu leci już yy, grzybówka yy, z regulacją. No, napiszę w opisie, co było stosowane, yy, bo to mówię, to ja jeszcze do tych yy, tak substancji yy, nie mam, yy, nie mam pamięci. Blokada. No i to jest właśnie możliwość go lewo, prawo. E, jeszcze no tu mamy tak jakby e, od składania e, dwa z lewej, tak samo dwa z prawej. E, I co? I lecimy. No i mówię, i tutaj będzie właśnie przy tym krzaku i zawrotka i rozkładamy. No i tam zostanie nam jeszcze jedna w środku ścieżka, no ale to jak już ee, właśnie teraz będę pryskał tak jak pryskam, jak już będę miał ujeżdżone ślady, ee, no to po prostu wjeżdżam w nie i, i już będzie elegancko. No i tak wy możecie zauważyć, były po dwie, dwie ścieżki zamykane właśnie u nas yy, w siewniku. No i praktycznie tych śladów nie widać, po, powinno być po trzy zamykane. To, to mielibyśmy wtedy już idealnie. Także byłoby właśnie ten ślad widać, bo, bo i tak go przygniotę. To, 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 nie jest powie-, to jest, to nie jest powiedziane właśnie, że, że go nie przygniotę, bo przygnieść się przygniecie. Jak tam pryska, dobrze pryska, tylko właśnie mówię, tu jest ta regulacja tej belki, że mogę jeszcze lewo, prawo, niby na rozblokowane i jeżdżę, ale to, to jednak e, tam drobnej korekty wymaga. No mówię, tu, tu nie ma czujników, e, właśnie ten opryskiwacz e, co do właśnie autopoziomowania, tylko to, no, no jak na rozblokowanej, no to w sumie nie, o, ja go nie, nie robię już lewo, prawo, tylko jak coś to ciut do, do góry lub ciut do dołu, no ale jak już są właśnie z tymi czujnikami, Niektóre właśnie opryskiwacze, no to, to tam już jest, no już automatycznie nam się poziomuje do, do właśnie, no i tutaj jest widać, że tu jest odchylenie lekkie, że jest właśnie na tamtym polu i na tym, że jest tam te półtorej metra właśnie takiego wcinka. No i dojeżdżamy, opryskane, belka do góry i przejeżdżamy na, na już e, ostatnio mm, ostatnią ścieżkę na, na tym polu. No i nie wiem, może coś puszczę z drona, no ale to ciężko będzie, bo mówię, jak teraz pryskam, nie mam jeszcze porobionych tak właśnie ścieżek pod nawigację, tylko jeżdżę ręcznie. No to nie, nie za bardzo jeszcze latać dronem, chyba że właśnie tata siądzie chwilę i popryska, to, to wtedy coś się nagra. No, także krótki, nie krótki vlog. No, z tego pryskania to, to myślę, że jeszcze będzie kilka odcinków. Z tego faktu, że no, człowiek się uczy. No. I działamy, tu mówię, o, o tu już właśnie był ten yy, przejazd, że jeden jest, yy, jedna sekcja jest zamknięta od brzegu, bo tutaj mamy właśnie pokrycie. Także mówię, tutaj w opryskiwaczu jest elegancko, bo no teraz już wszystko widzimy, yy, co i jak. Tylko żeby były właśnie większe kawałki, tak jak o tutaj, że przykładowo są trzy pola koło siebie, to, to na spokojnie można łykać te hektary o takim zestawem. Mówię, zbiornik tam niecałe tysiąc czterysta litrów wchodzi. No pod korek to pewnie tysiąc czterysta. To, to właśnie siedem hektary i o, opryskamy na, na spokojnie. No, także jeżeli film się podobał, zostawcie coś po sobie. Dobijamy te tysiąc subskrypcji. No i co? No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.